Co się dzieje? Mm, co się dzieje? Gdzie ja jestem? O nie. Czy to mi przypomina Squid Game? I co tu robię Zuri tym bardziej? Hmm, nie wiem. Ale na pewno się dowiem. <clears throat> I chyba to jest piąte zadanie Zuriego. Ja się to obudziłem, bo ktoś ze mną grał w Ducky. Tak to się chyba nazywało i powiedział, czy chcę wstąpić do gry. No i wstąpiłem. I chyba wiem, o co tu chodzi. Czy ja się nie skapnąłem, że to Swordsman? Dobra, pokaż co tu jest. Pokażcie, co tu jest. Tutaj powinna być ta toaleta i pralnia, ale tu nic nie ma. Zuri, yy, czy ty mi coś powiesz? W sumie ty prawie nigdy nic nie mówisz, ale ja bym u- uważał tu. To jest bedrock, nie zniszczymy go. Ale już tu piszę dwa. Podobno to jest jakaś kaska do, do wygrania. No nie wiem, Zuri. Ja, dla mnie to będzie twoje piąte zadanie. Jeśli go nie zaliczysz, to masz dwa zadania zaliczone. Dobra, selfie jak zrobione. I mam nadzieję, że no, się spodoba, że im się to spodoba. No ale wejdźmy po tych schodach, bo te schody mi coś przypominają. Te bedrockowane. Tam chyba też jest, bo Zuri nie wchodzi. Tutaj są kolejne schody, no trochę tych schodów to tu jest. Tu jest zamknięte. Hmm, co? Wycinanie ciastek. I czerwone, zielone. Chyba na to trafiliśmy. No nie, mnie ciekawe, co nas tu czeka. Ja nie chcę. O nie. Czy to jest jeszcze lalka ze Squid Game? Zielone. Czerwone. Kurde. Ja się nie... Zielone. Czerwone. Zuri, <laughs> dobrze, żeś wyhamował, bo byś już zginął. Zielone, zielone. Oj, to było szybkie.
Dobra, jest zielone i już nagle czerwone. Zielone. O nie, czerwone jest idealnie przy mnie. Jest, udało się. Oj, to piąte zadanie Zuriego to nie było takie łatwe. Czy czwarte, czwarte. No. Czwarte zadanie, bo to jest... To chyba Squid Game zrobił, że będzie to czwarte zadanie Zuriego. Ja bym stąd wyszedł. No nie, haha, czyli to było wyjście tam, gdzie było wejście. No, fajne. A, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę, subika i narka. Zobaczymy się w kolejnym